Dzień dobry. Podczas tego filmiku pokażę, w jaki sposób wykonać ćwiczenie 10.2 edytor równań. Wyświetl projekt, uruchom dokument i przeczytaj polecenie. Twoim zadaniem jest przepisać poniższe wzory i równania. Aby dodawać takie wzory i równania, musisz na pasku poleceń nacisnąć polecenie wstaw, a następnie równanie. Równania są przedstawione w postaci obrazka. Na kolejnej stronie przepisz wzory. Rozpocznij od dodania numeracji. Na pasku zadań wybierz odpowiednią ikonę. Numeracja będzie dodawała się automatycznie za każdym razem, kiedy naciśniesz klawisz Enter. Aby dodać pierwsze równanie, naciśnij Wstaw, równanie. Pod paskiem narzędzi uruchamiają się opcje właśnie dodawania równań. Masz tutaj parę grup. W pierwszej grupie odszukasz litery greckie, w kolejnej działania dodatkowe, w kolejnej grupie relacje, w czwartej działania matematyczne, a następnie różnego rodzaju strzałki. Aby dodawać wzory, musisz odszukać odpowiednie działanie i dodać do swojego wzoru. Tak więc w pierwszym przykładzie masz napisać ułamek 1/5. Ułamki będą w działaniach matematycznych i jest to pierwsza pozycja A przez B. W miejscu A wpiszesz licznik, w miejscu B piszesz mianownik. Naciskam 1, strzałkę w prawo i 5. Aby wyjść z pisania ułamka, naciskasz strzałkę w prawo. I teraz kursor już nie jest w mianowniku. Kolejny znak będzie napisany na odpowiednim poziomie. Dodać 2,7 równa się. Nie musisz obliczać tych działań, możesz je tylko napisać. Aby wyjść z edytora pisania równania, naciśnij ponownie strzałkę w prawo. Ramka wokół równania znikła. Po naciśnięciu klawisza Enter możesz stworzyć drugi wzór. Tym razem 2 minus pierwiastek z 9.
A więc możesz napisać 2 minus i teraz rozpocząć nowe równanie i wybrać znak pierwiastka. Pierwiastek znajduje się w działaniach matematycznych. Drugie polecenie. Pojawił się znak pierwiastka, a więc dopisujesz 9. Strzałka w prawo wychodzi z opcji pierwiastka i znak równości napiszesz już na tym poziomie odpowiednim, nie pod pierwiastkiem. Ponowne naciśnięcie strzałki w prawo wychodzi z edytora równań. Możesz przejść do trzeciego zadania. W trzecim zadaniu napisz dwa ułamki. A więc rozpocznij nowe równanie. Z czwartej grupy wybierz pierwszy ułamek. Ma to być ułamek 1 trzecia, a więc piszę 1, strzałka w prawo 3. Aby wyjść z mianownika, kolejny raz naciskam strzałkę w prawo, piszę plus i ponownie dodaję ułamek. Tym razem ułamek 1 czwarta, a więc 1, strzałka w prawo 4, strzałka w prawo, aby wyjść z mianownika i znak równości. I po raz kolejny naciskam strzałkę w prawo, aby wyjść z edytora równań. Naciskam Enter i wykonuję polecenie czwarte. W czwartym poleceniu masz odnaleźć grecką literę delta, a następnie znak potęgowania. Rozpocznij nowe równanie. Deltę odszukasz w greckich literach. Następnie znak równa się, potęgowanie, czyli działania matematyczne, x do b i piszesz b, strzałka w prawo, kwadrat. A następnie, aby wyjść z potęgi, kolejny raz strzałka w prawo, minus 4ac. I aby wyjść z tego edytora, kolejny raz strzałka w prawo i naciśnij Enter. W piątym przykładzie są dwa takie rozbudowane ułamki, a więc nowe równanie, działanie matematyczne ułamek. Przepisujesz wartość licznika 3 gwiazdka w nawiasie x plus 2, zamknąć nawias. Przechodzisz do mianownika, piszesz jego wartość 4, następnie strzałka w prawo Minus x kwadrat, a więc minus. Wstawiam opcję potęgowania, czyli x do b i piszę x, strzałka w prawo, kwadrat. Następnie, aby zejść poziom niżej, kolejny raz naciskam strzałkę, tym razem znak równa się. Dodajesz kolejne działanie matematyczne, kolejny ułamek, przepisujesz licznik, minus 6 gwiazdka, 6 minus x kwadrat, a więc minus 6 gwiazdka, otwieram nawias, 6 minus x kwadrat, a więc z działań matematycznych wybieram potęgowanie, czyli x do b i piszę x, strzałka w prawą stronę, kwadrat i strzałka w prawo, aby zrobić duży nawias zamykający. Kolejna strzałka w prawą stronę przeniesiecie do mianownika, który jest równy 4. I kolejny raz naciskając strzałkę w prawo, wyjdziesz z tego edytora i naciskaj Enter. Będziesz w szóstym przykładzie. Szósty przykład to wzór fizyczny. V równa się S przez T, czyli tak naprawdę ułamek. Zamiast liczb tym razem wpisujesz litery S, strzałka w prawo, T. Dwukrotnie naciśnij strzałkę w prawą stronę, naciśnij Enter, jesteś w siódmym przykładzie. Wzór chemiczny tym razem. Dwójka i czwórka są w indeksie dolnym. A więc rozpoczynam nowe równanie. Z działań matematycznych możesz wybrać indeks dolny. Piszę teraz H, strzałka w prawo 2, strzałka w prawo, S i kolejna litera z indeksem dolnym, O, tylko duże O, strzałka w prawo, 4. I naciśnięcie podwójne strzałki w prawo, wyjdzie z tego edytora, możesz nacisnąć Enter, przejść do ósmego punktu. Tym razem trzeba odnaleźć znak pi.
Nowe równanie. Pi to grecka litera, a więc wybierasz znak i piszesz 3,14. Dwukrotnie naciśnij strzałkę w prawo, następnie Enter i możesz przejść do dziewiątego ćwiczenia. A należy do B, tak więc trzeba odnaleźć znacznik należy. A, nowe równanie. W relacjach odnajdziesz odpowiedni znacznik, podwójna strzałka w prawą stronę, B. Naciśnij Enter. W dziesiątce odnajdź znak nieskończoności, a więc minus nieskończoność. Nowe równanie, znak nieskończoności masz w drugiej grupie, następnie dwukrotnie strzałka w prawą stronę i Enter. W 11. ćwiczeniu znak porównania, w 12. ćwiczeniu znak przybliżenia, w 13. ćwiczeniu wynikania, 14 i 15 wymyśl samodzielnie. Zobacz, że jest to kwestia tylko odnalezienia odpowiednich znaczników. Przyjrzyj się wybranym grupom i oddaj zadanie, naciskając polecenie Oddaj. Następnie na Classroomie musisz potwierdzić wysłanie pracy do nauczyciela. Ponownie naciśnij Oddaj. Jeśli chcesz wprowadzić poprawki, naciśnij Wycofaj zadanie. Dziękuję za wspólną pracę i do usłyszenia kolejnym razem.